Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was prawdopodobnie w kolejnej gierce, która będzie słodka, miła, przyjemna i family friendly, dopóki nie przeobrazi się w straszliwy, okropny, przerażający horror. Czyli norma na tym kanale, proszę bardzo, witam was w Bonnie's Bakery, czyli w piekarni Bonnie. Możemy zacząć od początku albo pominąć tutorial. Zacznijmy od początku, bo chciałbym się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Bonnie zamiata sobie podłogę. Dzisiaj będzie kolejny wielki dzień. Klienci zaraz ustawią się w linię przed jej piekarnią. Otwiera drzwi i wszyscy wchodzą do środka. Patrzy na tłum z uśmiechem. Zwykły klient przychodzi spoza tego tłumu i daje Bonnie przyjazne poklepanko po pleckach. Hej Bonnie, stara przyjaciółko, chciałbym upiec jedną z twoich sławnych Red Velvet Cake, czyli czerwone aksamitne ciastko. Czy nie chciałabyś się ze mną podzielić przepisem? <laughs> Och, niedźwiadku, jesteś taki głupi. Szef nigdy nie ujawnia swoich przepisów. Oboje zaśmiali się. Czyli tak wiecie, przyjaźnie, od serca. Dobrze, w takim razie przestanę cię męczyć. I tak po prostu niedźwiadek usiadł z resztą klientów. Spójrzcie! Wygląda na to, że czas piec! I co teraz? Okej, mamy podawać klientom jedzenie. Nie ma problemu. O, widzę, że niedźwiadek już usiadł. Czyli co? Zobaczmy, co dzisiaj chce. Oczywiście ten Red Velvet Cake. Dobry wybór. W takim razie zacznijmy piec. Dobra, czyli musimy kliknąć tutaj. Dobra. O nie, jak się robiło czerwone aksamitne ciasto? Muszę sprawdzić w książce przepisów. Książka przepisów, proszę bardzo. Zobaczmy. Red Velvet, proszę bardzo. Mamy przepis i klikamy na składniki, wkładamy je do miksera. Nie ma najmniejszego problemu. Bierzemy mikser. Halo? Mikser. Aha, musimy chyba przeciągnąć. Mąka. Cukier, jajka, mleko, tłuszcz, red, czyli co? A mam nadzieję, że to jest ketchup. Teraz trzeba to wymieszać. Miksujemy. Teraz trzeba to włożyć do formy. Nie ma problemu. Proszę, proszę bardzo, do formy i pieczonko. Pieczemy. Proszę bardzo, ciasto gotowe. Kliknijmy na niedźwiadka i mu to przekażmy. Klikamy na niedźwiadka. Jej, kolejny klient obsłużony. W takim razie, jako że niedźwiadek jest naszym pierwszym klientem, to mogłam go pierwszego obsłużyć, ale wiem, że niektórym klientom kończy się cierpliwość.
Więc dzień się dopiero zaczął, widzimy się później, niedźwiadku, musimy chyba obsłużyć kolejnych klientów. Czyli co, możemy sobie teraz przygotować coś nowego. Przygotujmy w takim razie coś nowego. Donaty albo meat bun, a bułka z mięsem, ok. Zróbmy może takie ciasto, pastry. Czyli potrzebujemy tak, potrzebujemy mąkę, cukier, tłuszcz. Mieszamy to. Wlewamy do formy. Wlewamy do formy? Halo. No tak, a nie, bo to trzeba, zobaczcie, jeszcze rozwałkować, proszę bardzo. Wałku, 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 wałku. Położyć na to tłuszcz i do piekarnika? Okej. Proszę bardzo, to będzie na potem. I klient nie chce tego, co chcieliśmy, chce bułkę z meat bun. Nie ma najmniejszego problemu. Bułeczka meat bun, meat bun, meat bun, meat bun. Jajka, mąka, mleko, jajka. Miksujemy. Bierzemy mięsko tu, kroimy. To potem dodajemy do ciasta i pieczemy. O to chodzi? O to chodzi perfekcyjnie. Dzień dobry, witam kliencie. Oto dla ciebie mięsko. Co teraz robimy? Kolejny klient. O, jak perfekcyjnie, zobaczcie, chciał to, co chcieliśmy. O, ktoś inny. Cokolwiek to jest. Czym jest to coś? White, to chyba white donut. W takim razie mąka, cukier, mleczko, jajeczka, tłuszcz. Miksujemy. Miksujemy tu. Trzeba to rozdziabdziać. Dajemy formę. Pieczemy. I sprinkle with some white. Proszę bardzo, drogi kliencie, to dla ciebie. Co teraz? Kolejny chce znowu velvet cake. Nie ma najmniejszego problemu. Słuchajcie, ja tu jestem normalnie, zobaczcie, dobrym kucharzem. Pyk, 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 pyk. Miksujemy. Zmiksowane, przelewamy do formy i do piekarnika. Ciasto gotowe. Zanosimy. Czy ktoś jeszcze? Oczywiście, że ktoś jeszcze. I potrzebuję tym razem potrzebuję pastry. Pastry, pyk, pyk, pyk. Miksujemy. Miksujemy na to i tłuszczyk do piekarnika. Niech to się zrobi. Dajemy. Ja bym przy okazji może, chociaż nie, bo ci klienci przychodzą tak bardzo szybko. Kolejny Red Velvet. Chciałem zrobić coś na zapas, ale widzę, że mi się chyba nie uda. Mąka, to, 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 to. Miksujemy.
Miksujemy, wlewamy do piekarnika. Gotowe. O! O nie, przychodzi lunch, więc będzie teraz poważnie. Dobra, potrzebujemy w takim razie na szybciutko, na szybciutko. Ja nie pamiętam dokładnie tych przepisów. Pyk, pyk, pyk. Miksujemy. Zmiksowane tu. Ciach, ciach. Pieczemy. Pieczemy. Dajemy tobie. Teraz meat bun. Meat bun, meat bun, meat bun. Meat bun, ciach. Mleko, jajka, mąka miksujemy. Mięsko trzeba pokroić, to dodać do mięska, wkładamy. Jest gotowy meat bun, dajemy tobie meat bun. Ty czekasz na donata. Nie ma najmniejszego problemu, bierzemy donata. Ciach, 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 ciach. I ciach. I miksujemy. I to samo ciasto tutaj. I na ciasto foremkę. I wypieczamy. I dajemy white. O matko, o matko, o matko, o matko, o matko. Ten czeka. Kolejny. Kolejne to samo. Co to było? Szybko, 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 szybko. Mąka, cukier, jajka, mleko, tłuszcz. Miksujemy. Zmiksowane bierzemy tu. Pak, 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 pak. Ok. Mamy kolejny donat. Kolejny donat jest dla ciebie. Teraz ty chcesz co? O matko! <laughs> A, dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Cukier, mąka, tłuszcz. Miksujemy. Zmiksowane. Rozdziabdziamy. I do tego dodajemy tłuszcz, wkładamy tu. Gotowe. Ty już tutaj czekasz. Teraz kto czeka? Ty czekasz na drugie to samo. Nie ma najmniejszego problemu. Ja muszę za każdym razem to otwierać, bo nie będę pamiętał. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tłuszcz i do piekarnika. Gotowe. To dla ciebie. Więc teraz Red Velvet. Red Velvet to było chyba wszystko, prawda? Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Mieszamy. Mieszane do formy i tu mamy Red Velvet. Red Velvet idzie do ciebie. Ty potrzebujesz donata. Donat to było to, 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 to i tłuszcz. Miksujemy, rozwałkowujemy, robimy formę do piekarnika i to posypujemy. Oh, to będzie straszne, to będzie naprawdę straszne. Kolejny Red Velvet czeka. Na Red Velvet akurat nie musimy tutaj nic uważać. Wszystko się miksuje. Do formy pieczemy. Red Velvet raz. Kolejny Red Velvet, nie ma problemu. Pyk, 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 pyk. Miksujemy. Do formy raz.
To dla ciebie. Kolejna osoba czeka na meat bun. Meat bun, aż sobie muszę sprawdzić. Meat bun. Pyk, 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 pyk. Miksujemy. Mięsko kroimy. Kroimy mięsko. Miksujemy? Halo? Czy ja coś zepsułem? Ja coś zepsułem. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. To mleko, jajka, miks. O matko, o matko, o matko, o matko, o matko, dobra. Tu mamy meat bun. Proszę nie uciekaj ode mnie. Pączuś, pączek, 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 pączek. Pączek, to, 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 to i to. Miks. I pączek trzeba rozwałkować, zrobić do piekarnika z tym. Nie uciekaj, proszę kliencie ode mnie, nie uciekaj. O matko. Nie dam rady. <laughs> Nie dam rady, słuchajcie. Nie dam rady. Róbmy red velvety. Róbmy red velvety, bo red velvety są łatwe do zrobienia. Pyk, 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 pyk. Red velvet. Red velvet. Dla klientów, dla ciebie. Oni już padną, więc trzeba im dać donat. Donat to jest pyk. O, wszystko gotowe. Jak to wszystko gotowe? Nie obsłużyłem chyba z 4 klientów. Ach, ciężki dzień, ha? Nie ma problemu, wszyscy czasami popełniamy błędy. A tak na tej pozytywnej stronie zawsze możesz oszczędzić na koszcie składników, ha, ha, ha. Ha, wygląda na to, że cały czas tutaj jeszcze się staram się ogarniać to wszystko. Cieszę się, że otworzyłaś tą piekarnię. Fajnie jest mieć miejsce, żeby się zrelaksować i troszeczkę, wiecie, zrzucić te myśli z siebie. Nigdy nie wiedziałem, że będziemy żyć w tak niebezpiecznej dzielnicy. Okej. Jest naprawdę strasznie. Ludzie znikają bez żadnego śladu, tak jakby zostali kompletnie, kompletnie wymazani. Ha, na pewno było strasznie, więc trzymaj się tam, niedźwiadku. A ty też, Bonnie. Do zobaczenia kiedy indziej.
Bye-bye.
Okej. Niedźwiadek wychodzi ze sklepu, a Bonnie czyści swoją piekarnię.
Now
Ha, tak więc teraz był bardzo pracowity dzień. Czas zdobyć trochę świeżych składników.
Tak zerkam w kamerę, czy... Tak zerkam w kamerę, czy... <laughs> Co tu się dzieje? Jakieś... C? Nie, to są jakieś karteczki. Chwila, chwila, chwila. E? E. Mamy szczęście. Wygląda, że zabrała teraz kogoś innego. Ty nadal możesz się ruszać. Jakby korzystaj z szansy, że jej nie ma i zajmuje się tą inną osobą. Nie wyglądaj tak smutno, specjalnie, zwłaszcza, że masz szansę na ucieczkę. Jesteś świeży, nadal masz w sobie życie. A poza tym, posłuchaj mnie, znajdź notatki Bonnie, aby się uwolnić. Ukryła gdzieś kod, który trzeba odszyfrować i uciec przez drzwi. Używaj WSAD, żeby się ruszać, a twoje świeże nogi mogą biegać shiftem. Nie pozwól jej się zobaczyć, nie pozwól jej się usłyszeć. Jeśli cię zobaczy, wróć tutaj. Bonnie jest dużo jakby dużo milsza dla tych, którzy są posłuszni. That escalated quickly. <laughs> Mamy notatkę jedną. Tylko wiecie co, ja tutaj nic nie widzę. Próbuję sobie troszeczkę monitor rozjaśnić, ale wydaje mi się, że to nam niewiele da. He? Co ty tu robisz? W sumie nie dziwi mnie to. Zawsze robiłeś dziwne rzeczy w tej piekarni. Chyba miałeś rację przez cały ten czas. Przepraszam. To w takim razie kim my jest... O! Kim my jesteśmy? Czy ona nas goni? Nie goni nas. Mamy kolejną notatkę. Gdzie ona jest? A... Co tu się... Dobra, poczekajcie, musimy bardzo ostrożnie znaleźć kolejną kartkę. Mamy tych kartek... Chwilę, I didn't know what to do. Czy to są wszystkie kartki? Chyba nie, prawda?
Potrzebujemy to jakoś zdeszyfrować. Mam nadzieję, że Bonnie nas nie zauważy. Tu jest kolejna. Jak tu wejść? O, o. O, o. A... Czy ona tu idzie? Czy ona tu idzie? Nie. O, o. Nie ma mnie. Nie! Czy to tyle? A czy my mieliśmy w ogóle opcję, żeby się wydostać? Chyba tak i chyba musimy... A, tak, słuchajcie, po prostu gra się rozpoczęła od nowa, nie udało nam się uciec. Dobra, to ja spróbuję jeszcze raz. Będę musiał chyba zrobić te wszystkie ciasta po raz kolejny. Albo i nie, moi drodzy, ending pierwszy z 5, świeże składniki. Słuchajcie, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydaje mi się, że to jest po prostu pięciocyfrowy kod. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ona sobie poszła. Mamy to. Mamy to. Mamy dwie. Numer 1, czyli 6. Zapiszę sobie 6 i numer 4, czyli też 6. Mamy 6 i 6. Dobrze zrozumiałem? Tak, 6, 6. Okej. Cześć, jestem. Jestem tutaj, wszystko jest w porządku. Nie może nas usłyszeć, słuchajcie. Więc mamy trzecią. I prawdopodobnie ona będzie teraz tamtędy szła. O nie, tu są pudła. Okej, usłyszała nas. Teraz tak. 6. Nie mamy jeszcze dwójki. 7. Shit. Musimy chyba wrócić. O, o. O, o, proszę nie. Proszę nie, wracam. Wracam. Proszę nie, wracam. Wróciłem, spokojnie. Nie, nie, nie bądź na mnie zła. Nie bądź na mnie zła. Wróciłem. Po kolei. 6. 3 to 7.
4 to 6, 5 to 6. O kurczę. 6, 7, 6, 6. Gdzie nas jeszcze nie było? Tu byliśmy. Tu nas jeszcze nie było. Jest to... Nie, to był numer 2 szukaliśmy. 8. 8, 6, 8, 7, 6, 6. Wracam. Wracam. 6, 8, 7, 6, 6. 6, 8, 7, 6, 6. To musi być to. 6, 8, 7, 6, 6. 6, 8, 7, 6, 6. Tak? Tak! Tak! Udało się. Moi drodzy. Uciekliśmy. Uciekliśmy z piekarni Bonnie. W końcu wolni z tego strasznego miejsca. Nic nie może zmazać tych straszliwych zapachów i dźwięków z twojej pamięci. Nic. Musisz iść i powiedzieć ludziom w mieście o zbrodniach Bonnie, ale jak... Więc biegniesz szybko, wypełniony strachem. Także nie zauważyłeś, że notatki, które miałeś, jakby uciekły na wietrze. Bonnie obserwowała cię bardzo dokładnie ze swojej piekarni, ponieważ biegłeś zbyt szybko, żeby mogła cię gonić. Po bardzo irytująco wolnym dniu Bonnie gładko zajęła się zdobyciem reszty składników. Zawsze czuła się lepiej z czystą piwnicą, więc znikła w podłodze, aby zakończyć pracę i oczyścić umysł. Ty z drugiej strony nie miałbyś tak dużo szczęścia, znajdując spokój. Nie wiem, to nie wygląda jak coś, co Bonnie by zrobiła. Tak, to jest prank czy coś? Naprawdę mówisz o czymś takim? To jest za dużo. Ludzie w mieście zignorowali twoje zeznania. Nikt ci nie wierzy, a niektórzy nawet nazywają cię kłamcą. Od tamtego dnia żyjesz w strachu i paranoi, żyjesz samotnie, z dala od tego przeklętego miasta. Ale nawet jeśli odrzuciłeś swoje stare życie, zawsze będziesz miał to wrażenie, że ktoś cię obserwuje.
<sighs> Ending czwarty z 5. Strach. Jakie my tu jeszcze mamy opcje, słuchajcie. Na pewno zabicie Bonnie, ale nie wiem, jak mielibyśmy to zrobić. Wiecie co? Ja jeszcze kliknę Start Fresh, bo chcę zobaczyć, czy coś tutaj w trakcie gry można jeszcze zrobić. Znaleźć, może kliknąć jakąś rzecz, w którą nie powinniśmy byli kliknąć. A drzwi? Kod? <gasps> Tu jest kod, zobaczcie, do wyjścia. Nie no, myślałem, że może jakaś coś tajemnego będzie w tej książce, ale nie ma. Chwila. A jakbyśmy nie obsłużyli żadnego z klientów, tak dosłownie żadnego z klientów. Zróbmy cokolwiek, jakieś jedzenie. Może być ten Red Velvet, nie ma najmniejszego tutaj znaczenia. Wrzućmy go, zróbmy. I chyba czekamy na klientów, więc ja tutaj sobie będę siedział i nic nie będę robił. Mamy, zobaczcie, jednego niezadowolonego, drugiego niezadowolonego. Ten sobie zaraz pójdzie, prawda? Okej, wkurzony poszedł sobie. Zobaczcie, tu mamy punkty, które nam chyba mijają. Tak mi się wydaje, że to jest ta kwestia. Będziemy mieli 0 punktów, więc powinniśmy też mieć 0, a zerowy wynik na sam koniec. I jeszcze jeden. I myślę, że to będzie nasz koniec. <laughs> Bingus? <laughs> Bonnie's Bakery wasn't very good. Every client is victim of food poisoning and Bonnie is prosecuted for poisoning everyone. <laughs> Wszyscy klienci Bonnie dostali zatrucia pokarmowego i teraz Bonnie ma proces spowodowany tym, że zatruła ludzi. 5 na 5, zakończenie. Bingus. Dobra, wiecie co? Próbowałem przed chwilą zrobić jeszcze jakieś inne zakończenia i kompletnie mi nie wychodzi. Nie wiem nawet zbytnio gdzie szukać, więc ja sobie muszę na internecie poczytać, jak te zakończenia zrobić, bo zostały jeszcze 3. Mamy teoretycznie 3 zakończenia zrobione, ale są jeszcze 2 i jedno ukryte. Więc myślę, że z tego trzeba będzie po prostu zrobić oddzielny odcinek, albo jakiegoś shorta, albo cokolwiek, bo no nie jestem póki co w stanie tego ogarnąć. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Cześć!